Siema, siema, dzisiaj kolejny odcinek nagrywamy, w ogóle tutaj jest taki kurwa ruch jak pod Empikiem w strajkach kobiet, ja pierdolę. <laughs> Dobra, to w takim razie zaczynając, będzie dzisiaj pierwszy rzut oka na menu Fallout, które kupiłem, bo nie jestem burakiem i nie korzystam z lika. Znaczy korzystałem, ale chuj z tego. I nie, muszę najpierw zajebać komuś, bo kurwa bez tego się nie obejdzie. Mam paru osobom zapierdolę gonga. Okej, dobra, jak już zajebałem paru osobom gonga, kurwa już kurwa mogę rozpocząć odcinek, jeszcze temu tylko za kurwę, bo tak się krzywo na mnie patrzy, frajer jebany. A masz kurwa, a masz! No ile on kurwa może przeżyć? Dobra, o, łysy kurwa auto bierze, dobra, <clears throat> zaczynając, zacznijmy od settingsów, które moim zdaniem są bardzo przydatne, bo nie wiem, mało menu wprowadza takie coś, a to jest strasznie przydatne, na przykład safe mode. Jak na przykład masz włączonego safe mode'a, to sobie nie włączysz na przykład god mode'a i to jest git dla mnie, podoba mi się to. Można zmienić sobie, pod którym otwierasz menu, co jest dla mnie strasznie przydatne. Co ja mogę jeszcze o tym powiedzieć? Możesz zmienić kolorek menu, możesz w sumie wszystko dostosować, jak chcesz, co chcesz i jak chcesz. Łysy kurwo! Zostaw mnie. Borowik jakiś, zachciało mu się. Dalej jest misk, które kurwa nie działa, to się spierdoliło, za przeproszeniem. Tu to nawet nie wiem, co to jest, ale coś fajnego. Tutaj można egzekutować triggery, tutaj lua. Chociaż nie wiem, po co to jest, bo jak ktoś kupuje menu, to ma reda, a jak ma reda, to sam się może zinjektować. Proste jest. Znaczy zegzekutorować. No dobra, wiecie, o co mi chodzi, nie? Tutaj są jakieś skrypty, nie wiem, o co z nimi chodzi dokładnie. Jak klikam to na przykład tutaj, to nie wiem. To coś się nie wiem, ja tego nie używam, bo to jest dziwne. Dobra, tak, to jest safe mode. Tu już skumałem sobie pana, na przykład mogę wziąć łysemu auto i zapierdolić nim o ścianę. Siu. Jak ogryskiem, siu. Łysy nie wie, co się dzieje. Rozpierdalam mu auto. No, łysy już auta nie ma. Łysy pa, jeździ autem, siup! O ścianę jak ogryskiem. Siup, łysy auta już nie ma. No i dobra, łysy już pod ziemią SS. No kurwa, łysy zapierdala. Dobra, kolejna opcja to jest delete, czyli mogę łysemu wyłączyć auto, zdeletować i na przykład mogę tego peda zdeletować, na przykład siema. A, nie ma, nie było cię tu. O, to mogę zdeletować. Dziwne, coś się nie udało się. Dobra, to mogę zdeletować wszystko, mogę kurwa wszystkich i wszystko mogę deletować praktycznie. No to co jest jakby ruszalne się, bo to, co jest jakby stałym obiektem na mapie, nie mogę tego poruszyć. Ciebie mogę zdeletować nawet, ale ciebie nie mogę. O, bankomat mogę i chuj, bankomatu nie ma. Tu mogę... Ty, ale sztos!
Działa to? Myślicie, widzowie, czy zadziała? Jak się dowód daje na tym serwerze śmiesznym? Halo, jak się tu dowód daje? O, tutaj. No i nie wiem, nie pisze nic, prawo jazdy. Tak, licencja. Licencja pewnie nie, bo to jest inny skrypt. Nie, nie, ale patrzcie, działa, widzowie. Działa, działa. Set current to player. Sell. Ty, to są fajne, przydatne opcje. Podoba mi się to. Community Service All. Co to, nie wiem, co to dokładnie jest. Online. Tu można jakieś śmieszne rzeczy porobić. Pospawnować propy na kimś. No ogólnie zajebiste, śmieszne rzeczy. O kurwa! Co jest grane? Jezus, dobra, nie straszcie mnie. Zawał na zawał prawie szedłem. Vehicle. Ty, tu jest coś fajnego. Tu można sobie przerabiać auta, wall ride, TP. Fajne, fajne opcje, podobają mi się. Na pewno skorzystam kiedyś. Weapons. O, no to tutaj można damage. No to takie typowe opcje weaponsów, co ja mogę gadać. No po prostu jakieś kurwa opcje dla borowców. Tu możesz jeszcze peda może zmienić. COVID-19. Halo? O, pan, jestem lekarzem. Siema, siema! Lekarzem jestem. Random komponenty. O, niewidzialny jestem. Coś tu chyba się spierdoliło, reset. No. Gdybyśmy. O, crash. Kurwa, no nie wierzę, nie da się nagrać nic, bo crashuje ten fivem zapierdolony. Dobra, jebać go. Combat. Combat to jest jak, nie wiem, triggerbot jak triggerbot, namierzasz, zabijasz, proste S. Chwila, sobie przez klamę, żeby zaprezentować. O, fajne to jest, mi się podoba to menu. Pistol. No i jest pistolet wyciągnięty. I tutaj jest damage multiplier, to jest dobrą opcją, chociaż powinni dodać do combatu, nie wiem, czemu tak nie zrobili, okej. Dobra, no i tutaj dla przybliżenia, chwila. Tylko odpalę sobie, gdzie to jest combat. Nie mam combat. Bo odpalę sobie jeszcze, żeby dlatego. Gdzie tu mogę kogoś zastrzelić? Nie wiem, na pedy to nie działa, no ale jeśli byśmy mieli gracza, to po prostu, no, strzeliłem sobie dwa razy. Jeśli mamy gracza, to po prostu celujemy, namierzamy, zabijamy. Aimbot działa, TP bullets, no to te strzelasz gdzieś, tepasz się gdzieś, proste. Aimbot. Klikamy dany przycisk, standardowo to jest mouse jedynka i strzela ci w typa, masz jakiś tam FOV, możesz sobie ustawić. Możesz też zmienić pod altem, a tego jest automatycznie, chwila. No i dobra, to chwila, kolejne. Only targets player to jest po prostu, żeby namierzać tylko graczy, Ragebot to jest, każdy chyba wie, no Rage, jak zobaczy kogoś, jakiegoś gracza, zabije go S. No bullet drop to jest chyba coś w stylu no recoil, ale takie do dupy. No reload to jest po prostu, że nie trzeba reloadować, masz full ammo ciągle. Infinite ammo to po prostu, że masz full ammo, full ammo, ale musisz przeładowywać. Rapid fire to jest chyba, że... Sprawdzę, widzowie. To jest takie coś.
One tap to jest, że zabierz kogoś na strzała, explosive coś tam, no to jest takie coś, o. Dobra. Tutaj jest oczywiście najzwyklejszy wallhack i celownik, tylko ten celownik jakiś dziwny. No wallhack, widzisz kogoś za ściany, proste S. Dobra, teraz self. Self. Godmod. Zobaczymy, czy Godmod działa. Podejdę. Przejdzie, może zrobimy tak. Weźmiemy siebie. Gdzie tu jest te panie? Gdzie tu jest te panie, te panie, te panie się. O, fire. O, cholera. O! Wybuchłem? Nie wybuchłem, bo jestem na godzie i kurwa S. Dobra. Kolejne. To jest jak już semi-god mode, czyli no połowiczny god mode, czyli jakby no niby cię nie zabija, ale niby cię zabija, wiesz, o co chodzi. Anti-AFK to jest, co to jest? To jest po prostu chodzenie, samo ci chodzi. Infinite Stamina to jest, że biegasz sem, zapierdalasz, zapierdalasz, ci się męczysz, bo na niektórych serwerach jest tryb na męczenie. No ragdoll to jest pewnie wypierdalasz się i nie masz ragdolla, nie upadasz. Invisibility to jest niewidka. Niewidka. Reveal Invisible Player, czyli jak na przykład admin na tobą na niewidce lata, widzisz go? Fast run to jest takie coś. Zapierdalasz jak stary po żubru. Po żubra. Super jump to jest pa, hops. I chuj. No i jesteś. Fake dead. A nie, Magic Carpet najpierw, to chwila. Widzowie. Chuj. Lecimy! Woo! Dobra, wypierdalam z tego dywanu. Chwila, przyjechał to jakiś borowik, borowiki. Fake dead to jest, no takie, że niby masz ragdoll, ale niby nie. Force radar to jest na niektórych serwerach nie masz radaru, to ci pokazuje radar. Thermal Vision to jest, no takie widzenko. No clip to jest, każdy wie, co to jest no clip. No po prostu zapierdalasz jak stary po piwie, przechodzisz przez ściany. Heal. No heal to cię healuje, clear blood to jest, że na przykład masz krew na koszulce, zmywa ci ją. Give armor. No to daje ci armor proste. Suicide, no to wypierdalasz się na łeb. Revive to jest revive, tylko on coś nie działa, chuj. Revive SX to jest... Revive zwykły to jest taki, że masz zombiego, czyli masz jakby ten napis, że nie żyjesz, ale możesz chodzić, ruszać się itp., a Revive SX to jest całkowity revive, możesz się ruszać, możesz zapierdalać, masz i nie masz w ogóle nic, nie masz przeszkód, nie masz i nie masz stylu ogólnie, no wszystko masz i chuj. .jpg. Wezmę sobie jakieś auto, zrespię na przykład Kamacho. Kamacho. I teraz sobie wezmę. Zobaczymy, jak to działa. Drive to waypoint. Halo? Halo?
Jeszcze raz spróbuję. Nie działa, dobra. Refill ends to jest po prostu daje ci jedzenie i picie. Proste. A teraz spróbujemy coś, czego czekałem na to cały odcinek. Działa to? 100. Nie, dobra, tak z 50. Działa to? Nie, nie działa, dobra. To trudno, może na tym serwerze nie działa. A to? Uwaga. Nie wiem, czy działa, chuj wie, bo nie wiem, czy kasy mi dodało, nie dodało mi. Nie wiem, niektóre to mogą nie działać po prostu rzeczy. 84? Nie wiem. 84. Nie wiem, nie działają te rzeczy po prostu, do dupy. Do pały, do pały. To teraz zrobimy ostatnią rzecz w tym odcinku. Tak na pożegnanie. Model, weapon, tego vehicle, online. O, jest. Chat message. Zobaczymy, jak to działa. O. Oj, oj. Days loop. Ej, ej, ej. Ej, coś nie działa chyba. O, działa jak chuj, działa zajebiście. Ło, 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 jep, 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 jep. Dobra, widzowie. Takim akcentem wybuchającym, ała, ała. Goda sobie odpalę. Dobra, widzowie, takim wybuchającym akcentem kończymy.